I ruszyły. O, poszła na front Almamunia, ale za chwilę dojdzie do niej Mroczny. Almamunia, Mroczny. Tam przesuwa się polem mocno jechana Alfaiza. Ale już na prowadzenie wyszła Legend Dupuis. Legend Dupuis, konie mają do celownika jeszcze tysiąc osiemset metrów. Klacz prowadzi dość zdecydowanie. Na drugiej pozycji druga klacz, Alfaiza. Blisko jest Mroczny, to jest czołówka. Dalej dwa konie blisko siebie, Almamunia i tutaj bardziej polem Alzakira, który galopuje bardzo lekko. I jeszcze z tyłu Lafmi Laser i z tyłu również Largo Winch. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Zdecydowanie Legend Dupuis. Na drugiej pozycji Alfaiza. Te dwie klacze, na trzecim miejscu Mroczny. Dalej tam lekko galopujący Alzakira. Obok niego jest tam również Almamunia. Stawkę zamyka Largo Winch. Przedostatni galopuje Lafmi Laser. Już konie wchodzą w ostatni zakręt. Legend Dupuis podkręca tempo. Za nią trzyma się cały czas Alfaiza. Dalej jeszcze jest Mroczny, jest tam także Almamunia, Alzakira. Stawkę zamyka Largo Winch, z tyłu również galopuje Lafmi Laser. Taka jest sytuacja przed wyjściem na prostą. No lekko tu na pierwszej pozycji galopuje Legend Dupuis. Za nią już tutaj ciężko idzie Alfaiza, która idzie w posyle. Polem doskonale tam zbliża się Alzakira do tych prowadzących koni. No i rozpoczyna się finisz przy kanacie. Bardzo ładnie przeszła Almamunia, ale ciągle jeszcze prowadzi Legend Dupuis. Teraz kapitalnie rzucił się Alzakira i z ostatniej pozycji finiszuje również bardzo dobrze Lafmi Laser. Ale tam także Largo Winch zaatakował przy kanacie i on prowadzi. Largo Winch, ale atakowany jest przez Love Me de la Serre. Love Me de la Serre na pierwszej pozycji. Largo Winch jednak się nie poddaje i cały czas walczy o zwycięstwo. Do celownika jeszcze pięćdziesiąt metrów. Love Me de la Serre, Largo Winch tuż na trzeciej pozycji. Almamunia czwarty kończy Alzakira.